Cześć, z tej strony Gabriel i witam Was dzisiaj w odcinku pod tytułem Testujemy binder. Binder, binder, cycopłaszczacz, cycospłaszcznik, jakkolwiek kto chce sobie to nazwać. Dzisiaj testujemy spłaszczacz klatki piersiowej. Ja mam dwa z chińskiego sklepu i to będzie moja recenzja o nich. Nieprzygotowany, bo dopiero wstałem z łóżka, ale spoko, myślę, że coś nam się uda nagrać i <laughs> nie zanudzicie się albo nie pomyślicie, że jestem jakimś pokurwem. Tak, mam tam terrarium i pistolet sztuczny jest, także nie przejmujcie się. Myślę, że was nie zabiję. Dobra, no to przechodzimy do głównego zamysłu tego filmu. Boże, jaką mam szopę na głowie. No, binder to jest binder. Binder od mojej dziewczyny. Dostałem go na urodziny i kupiła go na Wishu. Był zwężany, o tu, był zwężany. Jeszcze mi zwężała, bo był trochę za duży, to był MK, MK rozmiar. No i powiem wam, że może go ubiorę i po prostu pokażę wam efekt tego bindera. Tak, zdecydowanie. O, zapinać, rozpinać, rozpinać, zapinać, znowu to samo. Został założony na moją klatkę piersiową. Nie przepadam jakoś za nim. W sensie lubię go, bo jest czarny i taki neutralny, ale jakoś nie uważam efektów. Zresztą ja mam cyce jak donice, to się nie da spłaszczyć. Tak sobie wyglądają od boku, no nie, tak trochę ich są, trochę ich nie ma, ale ja w miarę się zadowalam efektem. W koszulce wam pokażę, co byście sobie mogli. Że nie ma źle, nie ma źle. Mam jeszcze jeden, ale jest w praniu kompletnie, więc totalnie wam go nie pokażę, bo jest w bardzo złym stanie. Docelowo teraz mam taki binder z Wisha. Bardzo się fajnie <coughs> Kaszel, sorry. Bardzo się fajnie zapina, powiem wam, bo nie zapina się tak jak ten czarny, bo znaczy też się zapina tu, ale ten się zapina tak, że ma ramionczko, a ten nie ma i tworzy ramionczko w tym binderze. I to mi się podoba, bo łatwiej się zapina i to jest bardzo fajne. To jest binder z Wisha, ukradłem go, znaczy nie ukradłem, dał mi go przyjaciel, ponieważ sobie kupił za duży binder, tak hardo za duży. No a ja jestem dość za duży, <laughs> więc na mnie był dobry. No więc tak, ubiorę go, docelowo go dzisiaj ubieram, więc go ubiorę i po prostu wam pokażę, jak to wygląda ten binder. Binder wygląda tak, trochę prześwituje, więc Trochę prześwituje. Bok tak spłaszcza, tak. Nawet jestem też zadowolony z efektu, powiem wam, ubiorę koszulkę. Dzisiaj w ogóle robię zastrzyk, więc tak szybka akcja z tym filmem. I to wygląda mniej więcej tak. No jestem w miarę płaski. Nie taki do końca, jakbym chciał. Zauważyliście, że na tych reklamach wszystkie te osoby, zazwyczaj Chińczycy, Japończycy, mają tak płaskie klatki piersiowe jak faceci i ja po prostu jak przyszły te bindery, ja miałem nadzieję, że osiągnę to samo. No tymczasem cycki istnieją, ale nie, no spoko, w sensie hardo doszedłem do etapu, kiedy uważam, że narządy kompletnie nie mają nic wspólnego z płcią, więc cycki po prostu mi przeszkadzają, bo są... Więc moja opinia o tych binderach, binderach, bindingach, cycospłaszczaczach, płaskocycaczach jest taka, że zdają swoją robotę te z Wisha bądź AliExpress, według mnie. Mnie płaszczą tyle, że mi wystarcza, chociaż mogło być lepiej. Żeber mi nie gniotą wcale, a nawet zdarza mi się w nich spać. Nie róbcie tego, nie śpijcie w binderach, binderach, cycospłaszczaczach. Nie jestem zadowolony z efektu, chociaż oczywiście jakieś G2CB, GC2B, nie wiem jak ta firma się nazywa, zawsze mi się myli, nie wiem gdzie wstawić tą dwójkę. No wszyscy będą wiedzieli, o co mi chodzi. Albo Iguana, to są lepsze jakościowo bindery, bindery czy cycospłaszczacze. No tylko po prostu nie każdego stać, a taki kosztuje dychę i powiem wam, że nawet spoko zdaje swoje egzaminy na klatce piersiowej. Tak. Chciałem trochę naprawić światło, bo na pewno ktokolwiek mnie zgani za to światło. Ale nie mogę tego światła naprawić, ponieważ tylko po tej stronie mam trzymacz do kamery, telefonu. Kamera to jest już za dużo powiedziane. I nie mogę po prostu przenieść nagrywania w inne miejsce, bo będzie mi niewygodnie. A mam jeszcze dwa produkty do opisania. Dwa. No więc przepraszam za to światło z całego serca duszy mojej własnej. Mam taki produkt jak tejpy. To są tejpy, które ja używam. Nie wiem, co o tym posądzicie, jak mnie osądzicie. To są plastry opatrunkowe takiej właśnie firmy o Omnifix, kupione w aptece za 15,90. I mam też takie zwykłe, klasyczne tejpy na rolce firmy wątpliwej. Meridus Tape. Tak, nie wiem, wątpliwa firma bardzo. Wątpliwe tejpy, wątpliwe 40 zł wydane.
Tak, na tejpy, które są złe jakościowo bardzo, nie polecam ich cieplutko. Kończą się właściwie już, więc ostatnie zaklejenie będzie nimi, o ile wytrzymam. No i powiem Wam szczerze, że ja jestem fanem tego produktu. Ten produkt to są plastry opatrunkowe. Ja zawsze ucinam 10 takich krateczek i zaokrąglam oczywiście i naklejam sobie na pierś. Pierś się spłaszcza, nie do tego stopnia co po binderach, cycospłaszczaczach, aczkolwiek jak jest ciepło, to daje swój efekt. I powiem Wam, że no na przykład mój kolega testował te tejpy i według niego są złe. Ja nie narzekam, ponieważ nie odparzają, nie ściągam sobie razem z nimi skóry jakiejkolwiek, skądkolwiek. Skórzyska sobie nie ściągam. No i generalnie są bardzo git, więc tylko jedyna wada, zostawiają dużo kleju, cholernie dużo kleju i to jest problem, bo trzeba szorować klatkę. Bardzo. No ale polecam, takie mocne 7 na 10, takie tejpy. Jak ktoś ma duży cyc. Też w miarę. Natomiast to. Mówię, kupiłem, akurat miałem pieniądze, co się bardzo rzadko zdarza. No i kupiłem i zakleiłem. I zdarłem sobie skórę, i zdarłem sobie włosy, i wszystko sobie zdarłem, i prawie cycka sobie zdarłem, taka darmowa jedynka. No. Bardzo mi się nie podoba, te tejpy, wątpliwy produkt. Może jakieś dekatlonowe, wszyscy mówią, używają Rossmanna, nie wiem, cokolwiek. To tejpy się sprawdzają, te absolutnie się nie sprawdzają, więc w tym momencie pakuję oba tejpy, oba zatejpienia, tejpniki do szafy, bo co, bo pakuję je, bo trzeba je spakować. No i to myślę, że tyle, jeśli chodzi o temat rzeczy, które można używać do spłaszczania klatki. O, w tym momencie nie mam i powiem Wam, że tak trochę źle, dziwnie bardzo. No i to i było tyle, bo co, nic więcej nie wymyślę. Takie klasyczne rzeczy, absolutnie nie używajcie bandażów i innych rzeczy i uważajcie przy zastrzyku, bo dupa mnie teraz trochę boli, więc tak. Żegnam na dzisiaj, kończę ten odcinek. Uważam, że był bardzo głupi, ale bardzo chciałem to zrobić. Po prostu zrobiłem to dla siebie. Może komukolwiek to pomoże, jakkolwiek i nie wiem, zdecyduje się na jakiś cycopłasznik z tych, które opisałem. Tylko no pamiętajcie, każdy reaguje inaczej, każde ciało jest inne, także nie bierzcie do końca pod uwagę mojej opinii, <laughs> jeszcze mojej, ktokolwiek mnie zna, to nie weźmie mojej opinii pod uwagę.
Tak, ale no szczerze mówię, to ja bardzo polecam bindery z Wisha i tejpy, tejpy, nie tejpy, plastry opatrunkowe z apteki. No i to było na tyle. Ja się dzisiaj z wami żegnam. Napiję się trochę wody, bo zaschło mi w gardle od mówienia. No i czekajcie na następny odcinek, w którym będę testował pakery. Dodatkowo zapraszam do subskrypcji, zostawcie łapkę w górę i tam pomiga taki dzwoneczek, to kliknijcie w dzwoneczek, będzie Was powiadamiał o nowych filmach. Zapraszam też na moją stronę na Facebooku Książę Kaspian Zero, na mojego Facebooka Gabriel Kawa oraz na Instagrama Zamyślony, na którym opisuję dużo rzeczy mniej takich, bardziej tak społecznie czy coś tam. I na stronę Dość Milczenia Stop Klerykalizacji. Jeżeli ktoś jest zainteresowany działalnością antyklerykałową, antyklerykalną w Polsce, Krakowie, tudzież na świecie ogólnie. Sensowna strona, działam też w tej organizacji, stowarzyszeniu, nie stowarzyszeniu, nie, organizacji. No także zapraszam cieplutko i to było na tyle. Żegnałem się minutę bardzo długo. <laughs> Już się żegnam, obiecuję.